Siema, ogólnie to dawno nie było filmu i w sumie chciałbym wam to odwdzięczyć się. Chciałbym się wam odwdzięczyć za to, że nie było tak długo filmów i chciałbym zrobić maraton, czyli po prostu co tydzień jakiś nowy odcinek będzie wlatywać, jakiś dłuższy, myślę. Nie prze- a po prostu teraz nie przedłużając, zapraszam do odcinka. Dobra, ogólnie w tym odcinku chciałbym wam pokazać, jak punchować na tej wersji, ponieważ dużo osób się mnie to o tego pytało na Discordzie i ogólnie to chciałbym zdradzić moją tajną technikę yy, i po prostu pokazać, jak się to robi od podstaw do, w sumie od podstaw do podstaw, bo to nie jest trudne. Dobra, no to tak, żeby zacząć punchować, na początku musicie wyczuć, jak dokładnie położyć celownik, żeby te strzały, które na was spadają, żeby one was odbijały tym punchem, nie? Więc musicie to na pewno wyćwiczyć. Ja już jestem praktycznie, no zawsze mi się udaje, ale no nie zawsze też. No to jakby potem musicie wy wyczuć timing, czyli ile trzymać prawy przycisk, nie? Bo na przykład patrzcie, trzymałem teraz za krótko, to nie wyszło, ale jeżeli przytrzymałem odpowiednio długo, to wychodzi. Chodzi, no, o, wyszło, dobra. No i w sumie to tyle jest, ale no nie wiem, czy mam coś jeszcze więcej przedstawiać, więc dzięki za oglądanie tego krótkiego odcinka, ale no niektórzy chcieli, a w sumie też będzie to przydatne dla dużo, dla, dla, dla dużej ilości osób będzie to przydatne. No i w sumie to tyle. Siema.